Życie na innych planetach może przybierać najróżniejsze formy, w tym także takie, które trudno jest nam sobie nawet wyobrazić. Kilku naukowców zaproponowało konkretne modele obcych światów wraz z zamieszkującymi je zwierzętami. Sprawdźmy zatem, jak wyglądałyby takie stworzenia. Przedstawmy dwie różne koncepcje. Jedną stworzoną przez grupę naukowców współpracującą z National Geographic oraz drugą stworzoną przez astronoma Davida Aguilara z Centrum Astrofizyki Harvard-Smithsonian. Śmiało można powiedzieć, że w takich rozważaniach jest znacznie więcej fikcji niż nauki. Mimo tego warto przedstawić proponowane typy kosmicznych zwierząt, ponieważ temat ten jest doprawdy fascynujący. Na początek naturalnie kilka podstawowych danych. Większość naukowców uważa, że życie w kosmosie powinno być oparte na węglu, tak jak ma to miejsce na naszej planecie. Ewentualnie życie może się opierać także o takie pierwiastki jak german lub krzem. Aby nastąpiła ewolucja, musi istnieć jakiś mechanizm do przechowywania oraz replikacji informacji, taki jak RNA, DNA lub też coś pokrewnego. Oczywiście istotne byłyby również właściwości planety, na której mogłoby powstać życie. Powinna to być planeta skalista krążąca w ekosferze gwiazdy, a na powierzchni planety powinna się znajdować woda w stanie ciekłym. Dla rozwoju życia ważna byłaby także atmosfera oraz siła grawitacji. Tam, gdzie byłaby większa niż na Ziemi, tam zwierzęta najprawdopodobniej byłyby mniejszych rozmiarów. David Aguilar przedstawił 8 obcych światów wzorowanych na planetach oraz na księżycach podobnych do Ziemi. Aguilar wziął pod uwagę różne warunki pogodowe, grawitacyjne, świetlne oraz wodne. W efekcie powstała ciekawa mieszanka różnych zamieszkałych światów. Na początek planeta Jelrix, której jedna strona jest zawsze skierowana w stronę Słońca, gorąca i pustynna, a druga strona zawsze odwrócona od Słońca, więc zawsze ciemna, chłodna jak Antarktyda. Większość form życia na tej planecie zamieszkuje strefę zmierzchu, pasmo umiarkowane biegnące od bieguna północnego do południowego. W tym pierścieniu wieją silne wiatry, w których zbiegają się ciepłe oraz chłodne powietrze z obu stron planety. David Aguilar wyobraża sobie gigantyczne wiatrołapy o rozpiętości skrzydeł wynoszącej nawet 10 metrów. Wiatrołapy unosiłyby się na wietrze przez wiele tygodni, schodząc tylko po to, aby złożyć jaja w zbiornikach wodnych. Trochę tak, jakby na niebie latały najfantastyczniejsze latawce. Szczenię morskie to zwierzę zamieszkujące Arklandię, skalisty świat wodny, w którym temperatury wahają się od minus 30 do plus 7 stopni Celsjusza. Świat ten byłby bardzo podobny do Ziemi w epoce lodowcowej. Na nim David Aguilar wyobraża sobie stworzenie przypominające małą fokę o szczególnym sposobie polowania. Zamiast zeskakiwać i gryźć coś, wysuwa swój bardzo długi język z haczykami na ryby. Łapie obaki, czerwony stwór w pysku podobny do ośmiornicy, i rzuca nim tak jak ktoś, kto łowiłby ryby na lodzie. Dwa duże worki płucne na niebieskich ciałach napełniają się i opróżniają, aby pomóc im wznieść się i zejść w wodzie.
Stożkogłowy to zwierzę zamieszkujące bliźniaczą do Arklandii planetę Wenera, pokrytą gęstymi, parującymi chmurami. Widoczność na tej planecie sięga zwykle od 5 do 6 metrów. Biorąc pod uwagę tak ogromną mgłę, na tej planecie wyewoluował stożkogłowy, stworzenie o wysokości 3 metrów, które porusza się po świecie, emitując i odbierając zapachy. Jak wskazuje David Aguilar, pomysł, że mogą istnieć stworzenia komunikujące się za pomocą zapachów zamiast słów, jest całkiem realny. Mrówki komunikują się bowiem zapachami. Kiedy mrówka wydziela zapach na szlaku, wszystkie inne mrówki mogą za nią podążać. Temmet to zwierzę zamieszkujące zachmurzoną planetę Wenera. Te delikatne olbrzymy mają 8 nóg oraz długie pyszczki do zasysania wody z jeziora. Zamiast oczu, które byłyby daremne w mglistych warunkach, temetowie używają sonaru do wskazywania drogi. Ich kolce emitują sygnały akustyczne odbijające się od otoczenia. Strzałogłowy to stworzenie żyjące na oceanicznej planecie Siluriana. Nurkowanie na tej planecie byłoby niesamowitym i przerażającym doświadczeniem. Młoda planeta przypominająca Ziemię sprzed około 450 milionów lat jest prawie całkowicie pokryta wodą, a zaledwie kilka wulkanów przebija się przez powierzchnię. Wody są pełne upiornych drapieżników. Strzałogłowy jest budzącą grozę krzyżówką pomiędzy wielorybem a rekinem. Ważąca około 100 ton bestia ma kształt strzały, z trójkątną głową oraz mocnym, smukłym ciałem o długości ponad 20 metrów. Jego ostre zęby mają aż 35 cm długości. Pomimo ogromnych kłów strzałogłowego, to irokez, kolczaste stworzenie przypominające żółwia, zatriumfuje w zderzeniu widocznym na obrazie. Kolce irokeza uwalniają bowiem wyniszczającą truciznę. Rolownik plażowy to zwierzę zamieszkujące chaos, księżyc okrążający gigantyczną lodową planetę Wakandę. Siła grawitacyjna między dwoma ciałami niebieskimi powoduje ogromne pływy oceanów na Księżycu. Powstają przez to potężne fale o wysokości około 20 metrów. Jak w takim razie stwór morski mógłby się ochronić, zwłaszcza jeśli jak żółw musi zejść na ląd, aby złożyć jaja? Otóż David Aguilar wyobraził sobie coś na kształt poduszek powietrznych w samochodzie. Rolownicy plażowi, stworzenia przypominające ziemskie skorupiaki, po prostu nadmuchują wokół siebie poduszkę powietrzną. Schodząc po tych falach, toczą się na plażę, dbają o wszystko, co zamierzają zrobić, składają jaja lub rozmnażają się, a następnie czołgają z powrotem do wody i wypływają. Pełzacz jaskiniowy to zwierzę zamieszkujące pustynny, umierający świat, planetę Moros. Temperatura na tej planecie dochodziłaby do 60 stopni Celsjusza. Jednym ze sposobów radzenia sobie z ekstremalnymi upałami jest zejście pod ziemię. Pełzacze jaskiniowe zakopują się w podziemnych tunelach. Te robactwo wielkości około 10 cm ma wiele oczu i kolczaste czujniki. Czujniki te pozwalają im rozkwitać w ciemnych lub też słabo oświetlonych jaskiniach.
Netseref to zwierzę przypominające grzyba, z tym, że pod jego czapką znajduje się masa macek. To zwierzę o wysokości około 2,5 metra przylega do skał. Opuszcza jednak swoją grzędę, aby polować, biczując zdobycze maczugami. Czerwona gwiazda karłowata krążąca wokół Jelrich promieniuje podczerwone światło na planetę. Netseref ma oczy specjalnie przystosowane do panujących tam warunków. Wszystko, co widzi, znajduje się w spektrum podczerwieni. W podczerwieni inne zwierzęta, na które zwykle polują netserefy, wyglądałyby dla nich jak kolorowe mapy cieplne. Przejdźmy teraz do drugiej koncepcji. W 2005 roku grupa naukowców stworzyła wraz z National Geographic prawdopodobnie najciekawszy hipotetyczny model takiego obcego świata. Zespół badaczy używał kombinacji teorii ewolucji, klimatologii oraz astrobiologii do wyobrażenia sobie najlepszej lokalizacji życia pozaziemskiego oraz najlepszych ścieżek ewolucji, jakie mogłoby tam przyjąć. Efektem tego było stworzenie fauny oraz flory zamieszkujących hipotetyczną planetę krążącą wokół czerwonego karła, a także zamieszkujący hipotetyczny księżyc okrążający gazową planetę. Najpierw planeta Aurelia zwrócona tą samą stroną w kierunku gwiazdy, czego rezultatem jest dzienna strona niekończącego się światła słonecznego i zielonych lasów oraz nocna strona ciemności i lodu. Stingerfan to ciekawe stworzenie hybryda zwierzęcia i rośliny. Szeroki, przypominający liść wierzchołek tej hybrydy działa jak panel słoneczny, pochłaniając światło słoneczne i przekształcając je w energię żywności. 5 serc pompuje składniki odżywcze przez jego ciało, podczas gdy ruchome korzenie przypominające nogę pozwalają mu przemieszczać się i konkurować z innymi stworzeniami o maksymalną ekspozycję na światło. Matpot to z kolei stworzenie o 6 nogach oraz o nosie w kształcie łopaty. Nos pomaga temu płazowi wykorzenić swoje główne źródło pożywienia, czyli omawianą wcześniej hybrydę. Ząbkowane pazury łatwo penetrują ich grube łodygi. Po nakarmieniu Matpot używa powalone hybrydy do budowy zapór rzecznych, tworząc sztuczne stawy, które zapewniają schronienie przed drapieżnikami. Galfok to stworzenie przypominające ziemskie emu. Po wbiciu w ziemię tępe kły tego dwunożnego stwora uchwycą najdrobniejsze wibracje drapieżnej zdobyczy. Ten groźny drapieżnik potrafi wykryć niebezpieczne promieniowanie ultrafioletowe, co ostrzega go, aby szukał schronienia przed odbłyskami słonecznymi. Na hipotetycznym Księżycu panowałaby znacznie mniejsza grawitacja, występowałaby gęsta atmosfera, a poziom dwutlenku węgla byłby tam 30 razy większy niż na Ziemi. Z tych powodów mieszkałyby tam bardzo osobliwe stwory. Jeden z nich o nazwie latawiec byłby dużą latającą formą życia o rozmiarach dochodzących do 5 metrów, czepiającą się drzew za pomocą macek i żeglującą w powietrzu. Innym ciekawym stworzeniem jest stalker. Trzy oczy otaczają bulwiastą głowę, dając temu latającemu drapieżnikowi widok 360 stopni do polowania na zdobycz w powietrzu oraz na ziemi. Stworzenia te żyją w dużych gniazdach, które podlegają ścisłej hierarchii. Zwiadowcy polują na jedzenie. Gdy je znajdą, uwalniają potężny feromon, który wyciąga robotników o ostrych dziobach z ula, aby pomóc w zabiciu.
Podniebny wieloryb to z kolei zwierzę ważące 800 kg, które dzięki gęstości atmosfery potrafiłoby latać na skrzydłach o rozpiętości do nawet 10 metrów. Worki z tyłu głowy są narządami głosowymi umieszczonymi nad płucami zwierzęcia. Nadmuchują się nieznacznie, gdy otwarte za nimi szczeliny emitują dźwięk. Wybraliśmy się w podróż, obserwując różne sugerowane typy kosmicznych zwierząt. Rzeczywistość jest zapewne o wiele bardziej różnorodna, kolorowa oraz dziwaczna. Ciekawe, czy za naszego życia poznamy jakąś planetę lub też księżyc z obcymi zwierzętami. Jak na razie musimy zadowolić się cudownym światem zwierząt z naszej planety oraz wyobraźnią i przewidywaniami naukowców. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.